Widzowie, dzisiaj nagrywam ze gierki Brawl Stars. I dzisiaj próbujemy wbić rangę na Colette jakąś mocną. Więc gramy. To będzie pierwszy jakiś długi odcinek na moim kanale, bo rzadko są długie odcinki w Brawl Stars, chyba jeszcze nigdy nie był. Ale ja często, widzowie, uwierzcie mi, często gram w Brawl Stars. Poza odcinkami, mega często. Postanowiłem, że mogę nagrać na mój główny kanał tą gierkę.
When you are winning.
I still love you.
Uważajcie!
Give you all my heart.
Ja jestem na moim głównym koncie. Dobra, odrodziłem się.
Feel the moment.
Robimy im emotki, są słabi.
I will give you all my heart.
Okay, challenge accepted.
Let's go have a look.
Hej! Dzisiaj Hania będzie gadać, ale nie będzie z nami grać,
I will my heart.
bo nie chciała Hania grać. Hania nie umie za bardzo grać.
Bardzo, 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 bardzo. Ja w ogóle nie gram w Brawl Starsa, tylko jak Szymek tak chce ze mną zagrać, to tak trochę się zgadzam, trochę się nie zgadzam.
Nie, też nigdy ze mną nie nagrywasz.
Ale kiedyś grałam w grę.
Nie, ja ci pograłem.
A ja sobie pograłam ci na tablecie.
Chodź tu, Ding Dong.
Sing when you are winning. Let's go. It's party time.
Nie, to głupia Emz. Dobra, zostały trzy osoby. Wygramy. Trzy tutaj, to już jesteśmy w topce. Wygramy. Dobra, co prawda wygraliśmy. Nie zmarnowałam pucharków.
I see you.
I dzisiaj też będziemy wbijać karnet zadymiarski. Spróbujemy wykonać jakąś misję. Dobra, mamy ostatnią do wykonania. Zagramy sobie tym Penny i dostaniemy tam 500 tych od tych. No tego do karnetu.
Będziemy mieli wykonaną misję. Dobra, widzowie, lecimy.
Hej, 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 bo ktoś teraz będę szukał. Już nie da się.
O dziwo, ich pokonałem. Weź to! O matko, pokonałem ich, widzowie.
Nie pomocy.
Nie wiem, co ja zrobiłem właśnie, ale ich pokonałem, widzowie. Dobra, pokonałem. Lecimy na luzika. Nita została pokonana. Gdzie reszta? O, Jackie? Nadal ich żyje? Udało nam się wygrać. Oh my god! Patrzcie! Ej, i chyba nie będziemy mieli level. Tak, mamy odblokowane. Super rare. Następne będzie to jakaś piękna emotka. Dobra, emotka mi się podoba. Ryby. Ale jaka misja jeszcze mogę wykonać? Zagrać rary i rory 5 razy. Okej, mogę zagrać, bo lubię tego zadymiarza.
Tak? Ej, powiem wam coś. Ale ci nie musicie. Nie musicie.
Co?
Wszyscy wiedzą chyba to.
Buy a ticket to win, and I fly like an eagle.
Nie, nikt nie wie. Ja sobie zrobiłem po prostu wolne.
Ale
Jutro zrobię sobie wolne. Moim zdaniem Rary i Rory.
Wolnego, ale on ma
Tak, bo my mamy, widzowie. No kurde.
Ale co chcesz mi powiedzieć?
Nic. Zaraz ja na grze, widzowie. Widzowie, Edgar jest. No nie. Nie pokonałbym. Cztery pucharki. 10. ranga na Rary i Rory.
Obeying rules like a boss.
Z czego tutaj widzę, to mamy właśnie to. Ja ogólnie, widzowie, mam pięć mocy wasabi.
Przepraszam za tą chrypę. Ja chyba nie przesadzam, tylko chrypę mam.
A nie wiesz, że cię nie słychać stąd.
A! Ja jestem daleko.
Dobra, widzowie, nie reagujcie na Hanię, bo ona mnie denerwuje. A my lecimy. Ale udaje się pokonywać. Oh my god. Dobra, widzowie, pokonywanie ich to jest bułka z masłem.
Twin for the win!
Kogo pokonujesz?
Tak nam dobrze idzie, widzowie, i mój Larry dalej żyje w tym Brawl Stars.
W takim razie, widzowie, nie wiem, musiałam szybko biegnąć do łazienki i udało się, że wygraliśmy. Sześciu pokonałem i mamy misję wykonaną. O tutaj 500 tego.
Epic.
Epicki Star Drop. O. I 500 leci, już mamy połowę. Będziemy mieli do Candy'ego następne punkciki. A ile nam brakuje? No, już dużo.
Crusty Carnage!
Ale tutaj ja bym chciał przełączyć, widzowie. Jak ja mogę to gdzieś przełączać? No nie wiem, gdzie to się klikało. No i nie, teraz mogę przetestować Candy'ego.
Wasabi! Tuna time!
O matko! Patrzcie, widzowie, jak mi dobrze idzie na tym. Szkoda, że ja w ogóle nie mam tego zadymiarza. On dobrze, fajnie.
Samurai Slash!
Dobra, widzowie, wchodzimy z tej testowej areny. I gramy dalej rarem. Dalej gramy rarem.
This will be a great day.
To już mamy trzy. Patrzcie, widzowie, jak mi dobrze idzie. Nie! Oni mają więcej od nas. Dobra, 3000, 4000 właśnie mam. Tysięcy. No nie, prawie.
Glory won't like
No ej, jak ty? Głupie są takie postacie, co są na daleko. No i przegraliśmy.
Got a ticket to win, and I'm checking in.
A jeszcze sobie obejrzymy. No, brakuje nam niemało. 31, a tu mamy 50. Jeszcze 20 tego nam brakuje. Już trochę podbijałem te levele. 21 dni zostało do końca. W takim bądź razie żegnam się z wami, widzowie. Moment. Dobra, żegnam się. Bajo!